Jesteśmy jedenasty raz na Torze Poznań w miejscu bezpiecznym dla uprawiania wrotkarstwa. Tak, ten obiekt można w bardzo łatwy sposób zamknąć, ogrodzić, tak żeby on spełniał warunki bezpieczeństwa dla nas wrotkarzy. Dlaczego właśnie, znaczy to jest oczywiście pierwszy wybór, dlaczego tak, tak wybraliśmy. Ponieważ rolkarze nie mają w swoich rolkach tak naprawdę sprawnie działających hamulców. Jeżeli rolkarz, oczywiście taki, który już potrafi jeździć, jeździ szybko, potrafi rozpędzić się nawet do ponad czterdziestu kilometrów na godzinę, to on nie zatrzyma się w miejscu, nawet na rowerze jak mamy hamulce, to tam jest to dużo skuteczniejsze, prawie wręcz natychmiastowe w rolkach, no nie. My mamy tą drogę hamowania uzależnioną praktycznie od naszego pędu, jedyne co możemy to tak naprawdę hamować naszymi kołami, które y, też nie zawsze muszą być przyczepne. Statystyk nie ma, lecz musimy po prostu spojrzeć na to, że jest to zdecydowanie już sport masowy. Nie musimy znać liczby ogólnej, tak, ile, ile tego jest tych osób faktycznie, ale można to właśnie zobaczyć szczególnie na, na zawodach, czy po prostu, jeżeli już jest wiosna, ile osób porusza się w miastach, w miasteczkach, czy jeszcze w mniejszych miejscowościach. Jedno, co na pewno mogę tutaj dodać, że jeszcze jest więcej, którzy nie spróbowali tego wrotkarstwa i takie miejsca jak Tor Poznań też to umożliwiają, bo dzisiaj na przykład też mamy wypożyczalnię, nie? Więc można, można pod okiem instruktora wypożyczyć sobie rolki i zobaczyć, jak to na ośmiu kółkach jest.
Największa pasja tak naprawdę, od dwunastu lat już jeżdżę, e, startuję w zawodach. Tak naprawdę od razu, kiedy wstąpiłam do klubu U K S Orlica, mając e, dokładnie siedem lat, to od razu e, zaczęła się to taka jazda już na zawody, e, także od razu to było nastawione właśnie na ściganie. To nigdy nie było takie, a zajęcie popołudniowe, pojeździmy, zobaczymy, co z tego będzie. Tak naprawdę od razu w to weszłam sercem i, i się ścigałam. Najważniejsze jest zdrowie i bezpieczeństwo, e, czyli żeby mieć mm, dobrej jakości kask przede wszystkim, żeby to nie był jakiś byle jaki kask za dwadzieścia złotych, bo to chroni tak naprawdę naszą głowę i na początku bardzo jest łatwo o upadek. Zresztą tak naprawdę cały czas, ja w tamtym roku, mówię, po kilkunastu latach jazdy e, miałam na przykład kontuzję barku, bo też się wywróciłam, więc nigdy nie wiadomo, E, kask jest najważniejszy i dobrej jakości rolki. Też wszędzie najważniejsza jest jednak technika, żeby, żeby to ćwiczyć, żeby nie jechać, a byle jadę, bo jak jest zła technika, za bardzo też spinamy mięśnie, nie ma przyjemności z tej jazdy, nie czujemy takiego komfortu i lekkości i po prostu nie chce nam się tego robić.
Sporty wrotkarskie wymagają gładkich nawierzchni. Oczywiście tutaj Tor Poznań jest asfaltem. Po części mogę powiedzieć, że jest ok, ale są do tego też dedykowane po prostu miejsca, gdzie są wręcz ultra gładkie, bo o to właśnie w sportach wrotkarskich chodzi, żeby toczenie było łatwe, przyjemne i żebyśmy mogli się cieszyć z jednego depnięcia, że przejedziemy sobie kilkanaście metrów.